Sit and reminisce on my yesterday.
Hejka, hej, tu NATTI SEY. Tym razem przychodzę do Was z filmikiem odnośnie jak gotuję zupę dyniową. E, moja mama była ciekawa, jak gotuję, tata e, i kilka innych osób, na jakiej zasadzie ja to robię. To jest taki prosty bardzo przepis, łatwy dla mnie do zrobienia. E, także już Wam pokazuję, jakie są składniki tej naszej zupy dyniowej. Na początek mam pokrojoną cebulkę w kosteczkę, mam pokrojoną marcheweczkę. Tych marchewek jest około trzy takie spore, ewentualnie mogą być cztery do pięciu takich mniejszych. Dynię jedną, aczkolwiek ta dynia nie była za duża, takiej średnicy maksymalnie do trzydziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. Także ta dynia jest już też pokrojona w kostkę. Ta kosteczka to jest taka kosteczka umowna, dlatego że i ta marcheweczka, i ta dynia będą zblendowane razem z cebulką. Także na początek mamy tutaj o garnek, w którym już przygotowałam sobie odrobinkę masła. Tego masła wcale nie musi być nie wiadomo jak dużo. Masełko nam się roztopi. Musimy włożyć do niego cebulkę. O, ok. Także masełko nam się tutaj ładnie roztapia. Już rzuciłam cebulkę. Ta cebulka moja była dosyć sporych rozmiarów, tak jak widać, więc dałam połowę, ale jeżeli ktoś lubi bardziej taką właśnie cebulową tą zupkę, to jak najbardziej można dać więcej tej cebulki, ale moje dzieciaczki nie bardzo lubią, żeby było tam dużo tej cebuli, więc taka połowa starczy. Ogólnie taka średniej wielkości cebulka. To się troszkę musi podusić. Oczywiście trzeba zalać później e, całość, która się nam troszkę podsmaży, czyli cebulkę, którą mam uszykowaną. Ja akurat robię tak, że najpierw sobie wszystko szykuję, a później dopiero wkładam wszystkie produkty, dlatego że no, jest dla mnie bezpieczniej, no bo nie odrywam się co chwilę i, i, i tylko w ogóle mam zrobioną już jedną rzecz, i, czyli krojenie, i wtedy nie, po kolei wrzucam wszystkie składniki, więc tą cebulkę, która się nam tutaj smaży, o, tu widać, już się tak troszkę nam zarumieniła. Nie wiem, czy to będzie tak mocno, mocno widać, ale starczy. Teraz wrzucimy do tego marchewkę. Jest marchewka. Wrzucimy do tego również naszą dynię. No, jest dynia.
Chwilę podsmażymy. O, tam Mija nasza Nastia robi lekcję. A Mija, co robi Mija? Co robisz, Kluszku? O, chodź tu. Mama ma przykryć Micie? No dobrze, przykryję mamicie. Nie, nie przykrywać Mici. Nie przykrywać Mici? Nie. Okej. Nastia nam miesza w garku. O, Micia wzięła poduszeczkę, idzie do Aniki. Nastia dalej miesza. To musi się troszeczkę tak poddusić, ale tak z dna możesz, Nastia, trochę. O, właśnie. Dokładnie. Dobra. Jak już się troszeczkę to nam poddusi, znaczy poddusi, podsmaży, to tak chwilkę, to dodajemy coś takiego jak rosołek lub bulion, to zależy co mamy. No ja akurat mam bulion taki tutaj od mojego taty kochanego, także tutaj nam tata wczoraj już dał, przygotował. Pozdrawiamy tatę. <laughs> Także jakby co, to my dajemy właśnie taki bulionik. Oczywiście no nie chciało mi się po prostu gotować, a tata przygotował, zaproponował. Także nasz bulion trafia do garka. Tak, tu chodzi o to, aby ten bulion, bądź też rosołek, który sobie przygotujemy, trafił nam do garka i mniej więcej go po prostu te wszystkie potra- te wszystkie składniki nam przykrył. Także to mniej więcej teraz około pół godzinki będzie się nam dusić na takim ogniu średnim pod pokrywką. Tak, zaraz sobie zmniejszymy na ósemeczkę i sobie będzie o tak pyrtało. Czyli mamy tu cebulę, mamy tu pokrojoną marchewkę, mamy tutaj dynię, plus właśnie ten wywar, który mamy rosołowy taki. Można również użyć wywaru z kostki, to nie jest żaden problem. No chyba że ktoś ma po prostu już przygotowany rosół, to albo bulion, to można właśnie użyć. A jeżeli nie, to właśnie może być ta kosteczka. Co jakiś czas można przemieszać.
Jeśli ktoś uważa, że jego rosół nie jest odpowiednio doprawiony, można wziąć już na tym etapie, dodać po prostu kostkę rosołową i troszkę się ten smak wzmocni. Także to też nie jest żaden problem, że wyszedł Wam jakiś taki bardziej mdławy rosołek bądź bulion, żeby doprawić. Po około piętnastu minutach tak wygląda nasza zupka. Zaczyna się już dynia pomału rozwarstwiać. Tak. Zaczyna się już wszystko dusić. Także najpierw jeszcze przy, troszeczkę podkręciłam z ósemki na trzynastkę, czyli tak troszkę na taki troszkę większy jednak ten ogień. Teraz już sobie na piąteczce ładnie chodzi, czyli na takim małym ogniu. Kolejne prawdopodobnie będzie sobie to piętnaście do dwudziestu minut się dusić. Teraz już zupa jest wystudzona, jest przygotowana do tego, aby ją doprawić i właśnie pokażę, czym doprawiam. Moją zupkę doprawiam między innymi cynamonem, kardamonem, curry, pieprzem, solą oraz śmietanką dwunastoprocentową. Na początek dajemy pieprz. To już jest zmiksowana zupa, tak już wygląda. Tego pieprzu po prostu tak, żebyście wiedzieli, że do smaku, jeżeli ktoś lubi bardziej pikantną, to można dać więcej. Troszkę cynamonu. Tak dosłownie na czubeczku by było łyżeczki. Kardamon. Nie za dużo, jak ktoś nie przepada za tym smakiem. Oraz curry. Curry właśnie nadaje tej zupie takiej ciepłoty, jak to mówią moje dziewczyny, takiego świątecznego smaku. Trochę soli. I oczywiście śmietanka. Nie daję całej, bo później by była taka biała ta zupka, a nie, nie o to nam chodzi, żeby ona straciła ten swój kolorek. Widzę, że na nagraniu ona jest taka bardziej, widzę, żółta, a naprawdę w rzeczywistości ona jest taka bardziej pomarańczowa. Jeśli się Wam zdarzy, że coś się nie do końca zmiksuje, to się nie przejmujcie.
Teraz próba smaku. Pycha. No i tak wygląda moja zupa dyniowa. Teraz Wam pokażę za chwilę, jak ją podaję. Tak właśnie wygląda podawana przeze mnie zupka dyniowa z takim kleksikiem ze śmietanki. A tu już są moje trzy głodomory
Ej, to moje!
i kłótnia, kogo to jest. Dziewczyny, smacznego!
Dziękujemy!
Pa! Tak wygląda mój przepis. Tak wygląda mój przepis, jak mówiłam. E, dziewczyny są bardzo zadowolone z, z podanej zupy, smakuje im, także polecam. Jeśli ktoś chce zrobić zupę dyniową, to właśnie w ten sposób sobie można już przygotować. <laughs> Nastia już sobie bierze i działa. E, jeśli się komuś sprawdził przepis, to prosimy o subskrybowanie, lajkowanie. Jeśli ktoś ma zamiar skomentować, czy smakowało, czy nie, to też mile widziane. Dziękuję i do miłego.
Sit and reminisce on my yesterday.